Siema, tak na szybko. Y, Właśnie przed chwilą założyłem swój team, który nazywa się Cacy i będzie on... Ym, y, no będzie on nowym teamem, będę go zakładał właśnie z wami, z widzami i mam nadzieję, że ten team wam się spodoba. Ym, y, Będą w najbliższym czasie, będą live'y z rekrutacji z te, tego teamu. Y, Będzie szybki taki, no szybkie takie, no szybki team to jest taki zakładany. No i yy, postaram się, żeby ten team był, ten team nie był na jakimś słabym teamem i mam nadzieję, że będziecie do niego chętnie przychodzić. Tylko jedno, po- są trzy potrzebne takie najważniejsze rzeczy. Mikrofon w grze, Discord i yy, żeby na, yy, swój nick na początku zmienić na cacy z małych, yy, no i podłoga. Ale to jeszcze później będziemy o tym rozmawiać. No i to na tyle. No, piszcie w komentarzach swoje niki, ja będę was dodawał, ale niki z Discorda, hasztagi, będę was dodawał i będę z wami pisał, yy, czy się nadajecie. Dobra, cześć, tak na szybko, pa.